Dzień dobry, moi drodzy, ja jestem TeRniZ, właśnie zaczyna się walka Kruszwila i kamerzysty. Wy będziecie widzieć jakieś nagranie, które nie będzie objęte prawami autorskimi, także za chwileczkę zaczynamy. Więc uwaga, walka się rozpoczęła. Piąteczka przebita. Okej. Kamerzysta goni Kruszwila i go atakuje. O kurde. Już koniec? No moi drodzy, najszybsza walka. Kamerzysta wygrał. Nie spodziewałem się tego, ale no kurde, jestem, nie powiem, że w szoku. No, zbliżenie na Big Jacka jest też również w szoku, ale wow, dobra. Więc moi drodzy, nie będę wam dłużej tutaj zajmował czasu. Jeśli było jakieś nagranie, to oczywiście ja wam wrzucę tutaj. Jeśli go nie było, no to tego filmu po prostu nie widzieliście. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, no i widzimy się już w kolejnych filmach. Do następnego filmu, siemano!